Witam, Tomasz Wróblewski i to jest Wolność w remoncie. Nie sposób przewidzieć, jak zakończy się ta wojna, ale szanse na odtworzenie imperialnej Rosji, czy nawet odzyskanie wpływów, jakimi cieszyła się Rosja na Zachodzie przez co najmniej ostatnie ćwierć wieku, są nikłe. W tle ukraińskich zmagań toczy się już nowa gra. Kto przejmie miejsce Rosji w europejskiej układance? Czym zastąpiony będzie 200-letni paradygmat niemiecko-rosyjskiego układu nad naszymi głowami? Jeżeli w ogóle można mówić o wygranych w wojnie, która jeszcze trwa, to na pewno o dwóch mocarstwach, które realizują swoje cele, nie biorąc w niej udziału. Chiny i Ameryka. Chiny, które wasalizując Rosję, wysforowały się niemal na równorzędnego gracza po drugiej stronie Pacyfiku. Jeżeli Waszyngton jest miejscem, gdzie decydują się losy Zachodu, to o Wschodzie, o Rosji, o jej surowcach, o wszystkim, co rozciąga się między Kamczatką a Morzem Czarnym, trzeba rozmawiać w Pekinie. Co zresztą kolejni europejscy przywódcy czynią dziś na wyprzodki. To jest Wschód. A Zachód, jak we wszystkich krytycznych momentach XX wieku, bezpieczeństwo Europy wciąż zależy od dobrej woli Amerykanów. Waszyngton dostarcza broń, pieniądze, steruje inicjatywą dyplomatyczną, wykuwając cały czas trudny konsensus w sprawie Ukrainy. Bez politycznego przywództwa, broni i potęgi dolara, nie tylko Ukraina popadłaby już łupem Rosji, ale rozpadłaby się też pewnie cała Unia. Pogłębiłyby się i tak już silne pęknięcia między krajami członkowskimi, a brak decyzyjności, który widzieliśmy zarówno przy pandemii, w kryzysie migracyjnym też i teraz inflacyjnym, zostałby zwielokrotniony prorosyjskimi sentymentami w Niemczech, w Austrii, na pewno we Francji. To z kolei Polska i inne państwa frontowe znalazłyby się w izolacji i musiałyby wybierać między ustępstwami wobec Rosji a współpracą z Brukselą. Wojna uświadomiła nam 5 praw, które będą podstawą do wszelakich dywagacji o przyszłości Europy. Pierwsza to, że Stany Zjednoczone pozostają kotwicą zachodniego bezpieczeństwa. Druga, Chiny stają się gwarantem wschodniego totalitaryzmu. Trzecia, Niemcy, nie rezygnując z budowy swojej europejskiej hegemonii, będą potrzebowały specjalnych relacji z Rosją, żeby rozgrywać kraje Europy Środkowej. Czwarta, hasło strategiczna autonomia Europy pozostaje francusko-niemiecką tarczą protekcjonizmu. Tarczą, która ma opóźniać marginalizację Berlina i Paryża. I wreszcie piąta prawda.
Jak każda pożoga na wschodnich rubieżach Polski, ta wojna również jest dla nas tyle zagrożeniem, co i szansą. I pewnie tym razem bardziej jest szansą niż kiedykolwiek od 1989 roku. Ale zacznijmy od Rosji, która nawet przyjmując jakieś cudowne przemienienie na Kremlu, bez totalnego rozpadu państwowości, armii i mediów, przy obecnej świadomości, rosyjskiej świadomości społeczeństwa nie zmieni się. Pozostanie pariasem i zagrożeniem dla Europy. W WEI Warsaw Enterprise Institute na bieżąco monitorujemy nastroje w Rosji i przyjmując nawet upadek rządu, myślę, że nie ma co liczyć na demokratyzację, czy choćby takie autentyczne otwarcie Rosji na Zachód. Imperia, jak wiemy, nie padają za sprawą zmiany rządów. Konieczna jest totalna przebudowa świadomości społeczeństwa. To jest coś, co często umyka Niemcom, którzy tak chętnie powtarzają, mówiąc o doświadczeniach wojny, które nauczyły ich cenić pokój i demokrację. Demokracja nie była dla Niemców aktem wyporu, była aktem kapitulacji. Została im siłą narzucona. Siłą. Całe państwo zostało zdemontowane. Media, samorządy, organizacje biznesowe. Przypomnę, że początkowo Amerykanie w ogóle mieli jeszcze taki bardziej radykalny plan wobec Niemiec. Henry Morgenthau, prawa ręka prezydenta Roosevelta, lansował likwidację niemieckiego przemysłu i przekształcenie kraju po wojnie w słabo rozwiniętą gospodarkę agrarną. Punktem odniesienia to miała być Rumunia. Dziś nikt nie mówi o planie Morgenthaua dla Rosji i nie ma powodu sądzić, że któregoś pięknego dnia po 600 latach opresji graniczącej z niewolnictwem Rosjanie obudzą się i uznają, że nie są już imperialistami i chcą demokracji. To, co dziś wydaje się chyba najbardziej prawdopodobne, to takie powolne dryfowanie Rosji w kierunku modelu gospodarczo-politycznego, który najbardziej przypomina irański, gdzie totalny reżim przetrwa mimo zapaści instytucjonalnej, takiego kompletnego dołu ekonomicznego, przetrwa dzięki zwasalizowaniu państwa przez chińskie imperium. Historia tutaj jakby wracała w swoje dawne kolejny Chanatu Moskwiczan, który trwa od XIII do XVIII wieku. Mimo wszystkich niewiadomych, mimo zapaści instytucjonalnej, ekonomicznej Rosji, postępującej deprawacji kulturowego i demograficznego, takiego wyniszczenia rosyjskich narodów, mimo wciąż niejasnej intencji Chin, co zrobić z tymi ziemiami, jak na ironię losu trajektoria zmian, które zachodzą na wschód od Smoleńska, zdaje się być bardziej przewidywalna niż to, co będzie działo się z Europą.
Co prawda nie toczy się tutaj żadna wyniszczająca wojna, ale Europa zmaga się z problemem poważniejszym, problemem swojej tożsamości, bezpieczeństwa i całego modelu wzrostu, rozwoju. Problemy Europy są wypadkową jej własnych sprzeczności. I ta wojna w Ukrainie tylko jest przyczynkiem, tylko jakby uwydatnia te problemy. Transformacja energetyczna w praktyce jest degradacją ekonomiczną. Kryzys instytucji politycznych, utrata zdolności do kompromisu, zdolności do godzenia skrajności. Wszystko to rozsadza od środka unijny model koegzystencji, tego umiarkowania, który był kluczem dla Europy Zachodniej. Francja to dziś szczególnie drastyczny, jak wiemy, przykład rozpadu i pełnego, totalnego paraliżu państwa. Ale oczywiście nie ona jedna przechodzi kryzys tożsamości. Od Niemiec przez Włochy, nawet po Szwajcarię, która choć nie jest częścią Unii, to jej unikalny system finansowy, jak niegdyś Wielka Brytania, był kluczem do stabilizacji na kontynencie. Dziś tracąc swoje unikalne przewagi, utrudniają sterowalność całej Europy, nie tylko tych państw. Europy, która z kolei nie potrafiąc, może bojąc się wyrwania ze strefy komfortu, porzuca dawne wartości i swój burżuazyjny kompas dążenia do dobrobytu ponad wszystkie ideologiczne spory. Wspominany już tu wielokrotnie John Ikenberry w doskonałej książce Po zwycięstwie zwraca uwagę, że powojenny porządek polityczny zawsze kształtują kraje, które już na wczesnym etapie konfliktu potrafiły zaadresować istotę wyzwań cywilizacyjnych. To dotyczyło przeobrażającego się kolonializmu, czy na przykład totalitarnych ideologii. Unia i żadne z krytycznych dla niej państw dzisiaj tej odpowiedzi nie ma. Przeciwnie, pogrążają się w zastępczych, zideologizowanych doktrynach, które w zasadzie rozmontowują resztki odporności systemowej. Takich doktrynach jak tolerancjonizm, który ma zastępować unikalne odrębności narodowe Europy i odziera nas z poczucia wspólnoty, o czym pisał Christopher Guly w książce Zmierzch Elit. Twierdził, że te wszystkie hasła o sprawiedliwości, równości, tolerancji, to właśnie to jest ten tolerancjonizm, to zasłony dymne, które pozwalają elitom zamykać się w swoich, jak pisał, w swoich cytadelach z własną ideologią uzasadniającą jej pozycję klasową. Oparte to jest wszystko na postmodernistycznych, roszczeniowych, kulturowych ideach, które promują ten mit otwartego społeczeństwa, ale to otwarte społeczeństwo głównie sprowadza się do rozpalania nienawistnych tożsamości między grupami, społecznościami. Douglas Murray w książce Przedziwna śmierć Europy w zastępczych ideologiach, do których ja teraz zaliczymy też ESG, Widział jedynie racjonalizację bezsilności Europy. I jak pisał, Europa abdykuje. W Europie istnieje problem egzystencjalnego znużenia i poczucia, że narracja europejska się wyczerpała. Dotyczy to niemal każdej przestrzeni życia. Demografii, migracji, energetyki, bankowości i modelu samej Unii Europejskiej, która nami doskonale sprawdzała się w czasach prosperity, stabilności politycznej, ale dzisiaj gubi się, dzieli się, traci dawną integralność, kreatywność i no, jak mówił Milton Friedman, to nie jest oferta na złą pogodę. Europa nie nadąża. Europa nie ma odpowiedzi na te wyzwania. Ostatnim razem wspominałem o spóźnionych rewolucjach, o odkładanych zmianach, które kończyły się brutalną erupcją. Dawałem tutaj przykład rewolucji francuskiej. Dorzucę jeszcze jedną klasykę. Książkę Johna Haldona Imperium, które nie mogło upaść. Opowieść o 1000 lat Bizancjum. Haldon zadaje tutaj krytyczne pytanie, które mogło być dzisiaj przesłaniem dla współczesnej Europy. Jak to się stało, że Bizancjum po wielokroć na granicy rozpadu, osaczane, plądrowane, jak pisał, zasiedlane przez Persów, Turków, Mongołów, Węgrów, Normanów, zdewastowane w czasach wypraw krzyżowych w XI wieku, epidemii w XIII i XIV wieku, za każdym razem, poza oczywiście ostatnim w 1453 roku, wracało do życia. I tak przez 1000 lat. Haldon twierdzi, że tym, co stanowiło o unikalności Bizancjum, była siła przekonań religijnych, te trwałe normy moralne i postawy polityczne obywateli. Wszystko to utrzymywało spójność i jedność Bizancjum, mimo licznych, jak wspomniałem, porażek, kryzysów, utraty ziemi i kruszącej się również armii. Haldon wprowadza tutaj bardzo interesujący termin wspólnego uniwersum moralnego. Coś, co nie wynikało z geopolityki, ideologii, ale postaw samych mieszkańców. Mimo rozmaitej intensywności wierzeń religijnych, bardzo dużego zróżnicowania geograficznego, które też wpływało na różnorodność zwyczajów, trybu życia, nawet kultury, to przez te wszystkie stulecia mieszkańcy konsekwentnie identyfikowali się ze swoim cesarstwem, dogmatami wiary i na nich też oparte było nie tylko życie duchowe, ale również administracja, handel, polityka migracyjna, edukacyjna, wszystkie codzienne zwyczaje. Jednym słowem, zmieniały się okoliczności historyczne, zmieniały się obszar Bizancjum, nawiedzały je nowe ludy, nowe trendy kulturowe, które przenikały z Europy Zachodniej, ale też z Dalekiego Wschodu. Ale tak długo, jak mieszkańcy byli w stanie wchłaniać je, nie niszcząc swojego tego moralnego uniwersum, tak długo trwało cesarstwo. 1000 lat.
Oczywiście nic nie trwa wiecznie i ostatecznie skłócenie elit, korupcja administracji sprawiła, że lepiej sformatowane państwo osmańskie przejęło schedę po Bizancjum. Ale to, co według Haldona było tajemnicą długowieczności cesarstwa, to elastyczność, zdolność dostosowywania się do okoliczności, którą zawdzięczali właśnie poczuciu wspólnoty, uniwersum moralne, które Europa właśnie rozmontowuje w imię ochrony tej swojej sfery komfortu, komfortu rządzącej biurokracji politycznej. Zanika coś, co Ibn Khaldun nazywał asabiją, której Europie brakuje i coraz bardziej brakuje i która każdą zmianę czy pomysł zmian strukturalnych przyjmuje jako zamach na swoje jestestwo. Szermierze unijnej spójności sporo oczywiście dywagują o europejskich wartościach. Zwykli podpinać pod nie najróżniejsze ludzkie cnoty. Tolerancję, prawość, solidarność, demokrację, którą mylą z procedurami wyborczymi, a nic z tego nie przekłada się na wspomniane uniwersum moralne. Przeciwnie, poszczególne narody zagubione w interpretacjach czują się coraz bardziej izolowane, a nie integrowane i tym bardziej bronią się przed zmianami, co tylko potęguje to poczucie niepewności. Jednym ze źródeł niepewności pozostaje bardzo archaiczny model franko-germańskiego Europy, wspólnoty opartej także o kooperację z Rosją. Jedna z najstarszych mantr zachodniego świata. Pozostałość tak naprawdę po Kongresie Wiedeńskim, paradygmat realizowany dziś za pośrednictwem także unijnych instytucji. Im trudniej jest bronić tego modelu Europy, tym bardziej nerwowe stają się reakcje niemieckich czy francuskich polityków. Najmniejsza sugestia przebudowy porządku politycznego, zwiększenia roli Polski czy państw Europy Środkowej natychmiast spotyka się z odporem. Tygodnik Der Spiegel, omawiając niedawno wizytę w Warszawie szefa SPD, napisał: po kilku słowach uprzejmości szybko powrócił do patriarchalnego tonu nieznoszącego sprzeciwu deklarowania niemieckiego przywództwa. Joschka Fischer, były minister spraw zagranicznych Niemiec, ujął to jeszcze dosadniej. Stosunki francusko-niemieckie stanowiły pierwotny fundament Unii Europejskiej od czasów wspólnoty węgla i stali i pozostaną główną osią Unii i w tej układance konieczna pozostaje zdemokratyzowana Rosja. Nie wiadomo skąd ją wziąć.
Niemiecki dziennikarz i ekspert do spraw Rosji Michael Thumann w najnowszej książce Rewanż, tłumacząc fenomen rosyjskiego imperium Putina, pisze, nie da się go zrozumieć, tego fenomenu, bez dogłębnego studium niemiecko-rosyjskich stosunków. Sagi, która ciągnie się, jak twierdzi, od traktatu z Rapallo z 1925 roku, relacji Republiki Weimarskiej ze Związkiem Radzieckim. Jak pisze, za traktatem z Rapallo, tak jak za Nord Stream, stało to samo fałszywe założenie, że Rosję i Niemcy łączą wyższe interesy, które liczą się bardziej niż dobre relacje z państwami Europy Środkowej i Zachodu. Dwóch innych niemieckich dziennikarzy, Reinhard Bingener i Markus Wenner, w książce Moskiewska Koneksja, opisując wpływy Gerharda Schrödera na kształtowanie niemieckiej polityki, piszą, że Schröder nie musiał nikomu wykręcać rąk, wszędzie spotykał się ze zrozumieniem. Timothy Garton Ash to on również dostrzega niebywałą ciągłość wschodniej polityki Niemiec, oczywiście z burzliwą, ale relatywnie krótką, czteroletnią przerwą na II wojnę światową. Te relacje, mimo najróżniejszych zaciachów, zawsze wracały w dawne miejsce. I Ash mówi o trzech odsłonach współczesnej Ostpolitik. Pierwszy etap zaczął się w szczególnie trudnych okolicznościach po ustanowieniu muru berlińskiego w 1961 roku i krok po kroku wypracowywany został unikalny model, na którym miano odbudować te specjalne relacje z Moskwą. Twórcą projektu był doradca kanclerza Brandta Egon Bahr, który oparł politykę wschodnią Niemiec na założeniu, że droga do wschodnich Niemiec prowadzić może tylko przez Moskwę. Polityka, która przez kolejne 60 lat będzie konsekwentnie realizowana, cynicznie poświęcając bezpieczeństwo i prawo do samostanowienia Europy Środkowej. Że przypomnę tylko postawę Niemiec w czasie paryskiej wiosny w 1968 roku. Nie kto inny, tylko właśnie Brandt też w 1981 roku odrzucił zaproszenie Wałęsy na spotkanie w Gdańsku, natomiast publicznie wygłosił pean na cześć Wojciecha Jaruzelskiego, porównując go do Charlesa de Gaulle'a. A Bahr publicznie wtedy poparł wprowadzenie stanu wojennego w Polsce, jak powiedział atakującemu go, pytającemu go dziennikarzowi: łatwo jest domagać się wolności dla Polaków, nie biorąc pod uwagę politycznych kalkulacji szerszego dobra Europy. Podłóżmy sobie teraz niektóre wypowiedzi, które mamy na temat Ukrainy. Niemcy oczywiście ostatecznie zostały zjednoczone, nawet jeżeli na koniec to była bardziej zasługa rozpadu Rosji niż niemieckiej przenikliwości, to 30 lat gry na Moskwę zapisało się w historii Niemiec jako wyraz tej mądrości dziejów. Ostpolitik stał się mitem założycielskim nowych, zjednoczonych Niemiec. Tak silnym mitem, że nikt nie śmiał go nawet kwestionować w żadnej formie. Nikt na przykład nie podnosił racjonalności Nord Stream 2.
Drugi etap Ostpolitik to droga od wielkiego sukcesu, czyli właśnie od zjednoczenia Niemiec, do wielkiej kompromitacji, czyli agresji Rosji na Ukrainę, która obnażyła lata bezmyślnej kontynuacji polityki Brandta. Bezmyślnej, bo nie reagującej na oczywiste fakty i zmiany okoliczności. Strach przed zmienianiem czegokolwiek. Amerykański historyk Joshua Shifrinson, analizując wymianę zdań między Waszyngtonem a Berlinem w tych gorących dniach rozpadu Związku Radzieckiego, przypomniał, że w 1991 roku na spotkaniu rządów Niemiec, Wielkiej Brytanii, Francji i Stanów Zjednoczonych niemiecki minister spraw zagranicznych Jürgen Chrobok przekonywał, że ze względu na wcześniejsze zobowiązania podjęte podczas zjednoczenia Niemcy nie mogą zaoferować Polsce członkostwa w NATO. Następnie tłumaczył, że nadrzędnym celem Niemiec jest ułatwienie Rosji zaakceptowania zachodzących zmian. Te wspaniałomyślne gesty ustawiły niemiecko-rosyjskie relacje, które dość szybko zostały poparte interesami, a za biznesem poszła ta rosyjska unikalna technologia mieszania polityki z korupcją. Większość niemieckich polityków wciąż wierzy, że Ostpolitik była doskonałym projektem, że powinna być kontynuowana, no, może co najwyżej rozbudowana trochę o ukraiński komponent, ale wciąż w ramach jakiejś współpracy z Rosją. Mimo silnego retorycznego zaangażowania Scholza w sprawy Ukrainy, również jego ministrów, potępianie także działań Rosji, to niemiecka pomoc dla Ukrainy w przeliczeniu przynajmniej na jednego mieszkańca w dalszym ciągu pozostaje mniejsza niż w większości biedniejszych państw Europy. Rok po przemówieniu Zeitenwende Berlin nie zrealizował większości obiecanych reform. Niemiecka armia w dalszym ciągu jest niedoinwestowana, źle wyszkolona, słabo uzbrojona, a Ostpolitik jest po cichu przepakowywane w nową retoryczną argumentację. I wspomniany Timothy Ash mówi o trzeciej fazie Ostpolitik, która najprawdopodobniej przetrwa agresję na Ukrainę. I nic nie wskazuje na to, mówi, żeby coś, co zaczęło się od kompromitacji, miało tym razem zakończyć się sukcesem. Nie przypadkiem, jak zauważają uczeni Uniwersytetu w St. Gallen, ponad 50% zachodnich firm pozostających w dalszym ciągu w Rosji to firmy niemieckie, a spośród wszystkich firm z G7, które zachowały tam swoje rosyjskie filie, aż 1/5 to firmy niemieckie. Licząc japońskie, amerykańskie, cały świat.
Wspomniany Michael Thumann opisuje, że kiedy niemieckie Ministerstwo Gospodarki w 2016 roku nagle przestało publikować dane dotyczące importu gazu z Rosji, on sam wystąpił z oficjalnym zapytaniem o szczegółowe dane i wtedy usłyszał, że to są tajemnice handlowe zahaczające o bezpieczeństwo narodowe. Dane oczywiście wyciekły po agresji na Ukrainie i okazało się, że Niemcy w 55% są zależne od rosyjskiego gazu. Tajemnicą objęte były też ceny, po jakich Niemcy kupowały rosyjski gaz i pewnie tak zostałoby do dzisiaj, gdyby to Kreml sam ich nie ujawnił, pewnie na złość Berlinowi. I tak w 2020 roku Niemcy płaciły Rosji średnio około $180 za 1000 metrów sześciennych gazu. Polska płaciła w szczytowym okresie to $400 do $235 w 2020. Turcja między 240 a $250, Włochy 230, Holandia 240, wszyscy znacznie więcej. Gaz z Nord Stream 2 nie tylko, że miał być jeszcze tańszy niż ten poprzednio, to potencjalnie byłby też źródłem dodatkowych zysków, gdyby Niemcy stały się hubem zaopatrującym państwa ościenne. To są założenia, na których niemiecki przemysł jeszcze niedawno opierał swoje strategie rozwoju. Claudia Kemfert, jedna z czołowych niemieckich ekspertek do spraw energii, przyznała ostatnio, że większość ambitnych biznesplanów szlag trafił teraz. Niemcy, jak mówi, muszą się zmienić. Ten model biznesowy nie jest naprawdę już zrównoważony. Jak twierdzi Kemfert, w 2022 roku niemieckie firmy płaciły za gaz od 7 do 10 razy więcej niż rok wcześniej. Przyjmując nawet, że teraz te ceny się stabilizują, spadają, to dalej różnica w kosztach energii jest nie do przeskoczenia dla przemysłu niemieckiego i nic dziwnego, że niemieckie firmy przenoszą produkcję z Niemiec do Ameryki i Chin. Według niemiecko-amerykańskiej Izby Handlowej 5600 niemieckich firm przeniosło w 2022 część swoich inwestycji do Ameryki. BASF otworzył właśnie wielkie zakłady produkcyjne w Chinach i zredukował zatrudnienie w Niemczech o 2600 osób. Z kraju wynoszą produkcję nie tylko duże firmy jak Siemens, Volkswagen, Linde, nawet średnie przedsiębiorstwa zaczynają budować zakłady produkcyjne za granicą, głównie w Stanach Zjednoczonych. Przy czym, i o tym warto pamiętać, produkcja przemysłowa stanowi aż 20% gospodarki Niemiec, w porównaniu na przykład do Stanów Zjednoczonych, gdzie to jest zaledwie 11%. Co przy obecnych kosztach energii sporo tłumaczy też w kontekście ostatnich turbulencji sektora bankowego w Niemczech, bo ten był bardzo mocno, czy jest powiązany z przemysłem.
No i pomyśleć, że jeszcze w 2018 roku obrót handlowy czterech państw Wyszehradu z Niemcami sięgał 260 miliardów euro, czyli więcej niż handel Niemiec z Chinami czy Stanami Zjednoczonymi. O Rosji to nawet nie mówię. W 2022 roku transakcje transgraniczne z 29 krajami tworzącymi tą mozaikę Europy Środkowo-Wschodniej stanowiły 18% całego niemieckiego handlu zagranicznego. 562 miliardy. To jest więcej niż łączny handel Niemiec ze Stanami Zjednoczonymi i Chinami. Innymi słowy, prosty rachunek ekonomiczny nie tłumaczy tutaj niemieckiego sentymentu do robienia interesów z Rosją. Chyba oczywiście, że przyjmiemy perspektywę twórcy Ostpolitik Egona Bahra, że Niemcy mogą rozciągać te swoje wpływy w Europie Środkowej pod warunkiem, że ułożą się z Moskwą. I to poniekąd tłumaczyłoby niechęć Niemiec do idei Trójmorza czy centralnego portu komunikacyjnego, który ma ambicje odebrania transatlantyckiego i transazjatyckiej obsługi cargo z Europy Środkowej. W artykule Foreign Affairs Scholz ostatnio zrekapitulował swoją Zeitenwende. Sugerował, że to nie Niemcy, lecz cały świat przeżywa przesunięcie tektoniczne i ganił tutaj fatalistyczny pogląd, że świat nie musi być skazany na ponowne rozdzielenie, na konkurujące ze sobą bloki. Aby uniknąć nowej zimnej wojny, pisał, Niemcy muszą być budowniczym mostów, a jednocześnie gwarantem europejskiego bezpieczeństwa. Czytaj mnóstwo mostów do Chin, do Rosji i mosty, jak to mosty, prowadzą nad czyimiś głowami. Niemcy bezwładnością swoich dwustuletnich doświadczeń na nowo zaczęły osuwać się w stronę dawnej Ostpolitik. W nowej Zeitenwende brakuje odniesień do wsparcia Niemiec dla wspólnej Europy, czy to dla jej obronności, czy dla jej finansów. Wszystko to sugeruje, że Niemcy znowu mają nadzieję przerzucić koszty bezpieczeństwa na inne kraje, a samemu koncentrować się na tworzeniu swojej hegemonii, na odbudowie przewag konkurencyjnych i tego zrównoważonego dystansu, termin, którego używa Scholz, i to jest termin, którego jego poprzednicy z Partii Socjaldemokratycznej używali, kiedy chcieli mówić o zażyłych relacjach z Rosją, kosztem często relacji z Waszyngtonem. Pytanie, czy ta sama odwieczna Ostpolitik i tym razem pozwoli Niemcom wyjść z opresji, a Europie jednak odzyskać swoje miejsce? Czy my na pewno odzyskujemy wspólne uniwersum Europy? A jeżeli nie, to pytanie, gdzie go mamy szukać?
Dziś Polska ze swoimi 4% wartości PKB gospodarek całej Unii, nawet przy nieproporcjonalnie silnej armii, sama nie będzie alternatywą dla Niemiec, ani nawet równorzędnym partnerem. Im dłużej trwać będzie wojna, im bardziej Niemcy będą dryfowały z powrotem w stronę swojej Ostpolitik 3.0, Chiny z kolei będą umacniały autorytaryzm Wielkiej Azji, tym trudniejsza będzie sytuacja nie tylko Ukrainy, ale i wszystkich państw środka, od Finlandii po Bułgarię. Razem stanowimy już 18% PKB całej Unii i razem możemy być teraz zmuszeni do szukania nowego uniwersum moralnego. A ja, ponieważ to jest ten czas w roku, chciałem przypomnieć o tym, że w tym roku możecie Państwo przekazać 1,5% podatku na Fundację Warsaw Enterprise Institute. Przekażcie Państwo nam 1,5% Waszego podatku, aby zyskać 100% Waszej wolności. Numer KRS podany jest oczywiście w opisie odcinka i zapraszam też za tydzień na kolejny odcinek Wolności w Remoncie na kanale Warsaw Enterprise Institute, na YouTube oraz na Spotify w podcastach iTunes.